W tym oto menu istnieje możliwość dostosowania swojej własnej gry w Overwatchu i pewnie się zastanawiacie, jakie korzyści może nam to przynieść. Cóż... Jezus Maria, czemu ona jest taka szybka?
No, zmieniłem ustawienia, 300% speeda. Dobra. Gdzie jesteś? I co mam robić?
Ty nie chcesz wiedzieć, gdzie ja teraz jestem.
Czy ty właśnie tam wyleciałeś? Już chyba wiem, gdzie były. To brzmi dobre. Chcę się dusić.
To wygląda jak taka sprężyna, która, wiesz, toczy się po schodach i się nie zatrzymuje.
No nie.
Oczywiście! Nie, nie będziesz miał zagrania ni nigdy! Gry, ni. Nie będziesz miał nigdy zagrania ni.
<laughs> Co? A, widzisz te moje wieżyczki? One tu były.
Tak, ale nie ty jesteś bastionem. Widziałeś tam mnie w tle skaczącego? O, widzisz? Walnąłem go w plecy?
Wiedziałeś, co robisz.
Bardzo zobowiązany.
<laughs> To maska. Co się tu właściwie dzieje?
<laughs> Nie wiem. Czekam tylko, aż coś tutaj wyjdzie, nie?
Ja też. <laughs>
<laughs> Chodź tutaj.
O nie, już nie wyjdą.
O, zabiłem kogoś. Tak.
O matko, dużo ich. No shit.
O, diva. Już nie.
Łohoho! To była dobra asysta.
GG.
Z wieżyczkami i ogłuszeniem. Ej, to jest mistrzostwo! Już wiem!
<laughs> Ty się będziesz kapił i ich ogłuszał, tak będzie wieżyczka.
Tak! Dokładnie. To jest...
<laughs> To nie ma sensu.
To się nie może nie udać. Znaczy nie tak, że będziemy tylko to robić.
Dobra.
To nie jest tak, że będziemy tylko to robić.
No nie będziemy.
Będziemy...
Będziemy...
No, będziemy przy okazji, wiesz, kombinować. Czyli wezmę świetnego szeryfa.
Przy wejściu od razu się skampimy.
Tak jest!
<laughs>
To jest idealny plan, mówię ci.
Dobra. A nie, my atakujemy, cholera jasna. Myślałem, że będziemy bronić.
To nic! To nic! Plan się nie zmienia.
Niech będzie Sefira.
Kampimy przy przejściu.
No, cool.
Przy wejściu, znaczy się.
<laughs> Hej. Jak tu ktoś podejdzie, to nie zauważy tego.
Mam dużo cierpliwości.
O.
Widzisz? I teraz tak, tu są te wieżyczki i ja wtedy robię psiu!
Ja im tu ustawię caution, żeby wiedzieli. To musi być caution.
Nie będą wiedzieli, co ich trafi.
Na pewno.
Ale teraz patrz. To jest, że niby powinni uważać, więc nie powinniśmy do tego stawiać.
No.
Ale! Jeżeli zesprejuję to w taki sposób, to pomyślą, że to miejsce jest już opuszczone, byli tu chuligani, dawno to zesprejowali i nie muszę już na nic uważać.
Bo nic tu nie ma, dokładnie. To jest dobry plan.
To jest podwójna zmyłka.
Tam jest <laughs> Zaira, która mi zniszczy tu na hita. I Fara też. Nie zniszczycie mi tego. Dobra, <laughs> to chyba nie zadziałało. A na wózku to stawiam gdziekolwiek.
Ja pcham wózek.
Nie, nie raz. O, nie!
Auć! Winston boli!
<laughs> Winston bardzo boli.
Winston chce banana!
Chodź, chodź, chodź do tego przejścia. Chodź, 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 chodź. Idziemy gdzieś naprzód.
Czyżbyś chciał zostawić pułapkę?
Tak. Postawię im tutaj gdzieś na wózku barierę, żeby razem z nimi nie chwała.
Dobrze. Borsa!
No co?
Mam plan!
Co?
Ale musimy współdziałać.
Jaki? Jaki plan? Mów.
Shit.
To nie jest chyba plan dobry.
Dobra, Borsa, mam plan. Musimy znaleźć jakieś cienkie przejście. Następnie
Tam po prawej na schodach.
musisz nastawić swoje działka. Ostatnim punktem tego planu jestem ja. Kiedy podchodzę do przeciwnika i rzucam w niego specjalną bombą, która go przez cały czas ogłusza.
Wybiło południe.
Sio, czołgu, czołgu, sio.
Musimy go ogłuszyć. Chodź. O, kogoś ogłuszyłem <laughs> przez przypadek.
O, chodźmy na górę, chodźmy na górę jeszcze. Gdzie ty jesteś? Pomóż mi tu, chodź.
Musiałem pójść po apteczkę.
Tutaj, tędy, chodź. Tu, tu, tu z tyłu. Chodź do tyłu. Tomuś, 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 Tomuś. Tu jest cienkie przejście.
Czy ktoś powiedział cienkie przejście?
I na górze jest jeszcze cieńsze.
Wow.
Otworzyłem przejście na ich tyły, tędy.
Niesamowite. Prowadź mnie.
Tutaj swoją drogą postawię teleporter na ich tyły. Tędy.
Mamy przy okazji ninja.
O, tu jest ich baza, tu jest ich baza, tu jest wyjście z ich bazy tędy.
Dobra, naprzód. BUM!
O!
<laughs>
Cholera.
Jeszcze raz. O nie, jest ich więcej, niż się spodziewałem.
Umarł, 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 umarł.
Umarł! I nie żyje. Ogłuszam kolejnego. BUM! A, szmata! Dobra, teraz już...
Mamy kani.
Wygraliśmy.
Team kill wygra.
Co ja mówiłem?
Działa.
Co ja mówiłem o tym sposobie? Ej, jeżeli <laughs> będzie play of the game u ciebie, to ja nie wiem, co bym zrobił. Nie.
Wow. Ale teraz jesteśmy w obronie, będzie łatwiej.
Farmer McDonald.
Chyba.
No, teraz ta strategia będzie jeszcze skuteczniejsza.
Patrz, co robi.
Matko boska, to powinno być zabronione.
Mam lepszego place'a. O!
O! <laughs> Wezmę szeryfa. Ty weź Symmetrę. Mam plan. Musisz znaleźć jakieś wąskie przejście.
Jest tu.
I wtedy ja podrzucę bombę w chwili, gdy przeciwnik znajdzie się za tym przejściem w zasięgu twoich działek strażniczych.
Chodź tam.
Wtedy go wykończymy.
A ja będę trzymał jeden przycisk na myszce. I będę ich bił, ok?
Okej.
Dobrze.
Postanowione.
Go Torb. No, dokładnie. A widzisz, coś teraz dołączył.
Jak napisać nie?
Mamy
Mam plan.
Enter no.
Sprawiedliwość nie wymierzy się sama.
Tab musi wcisnąć. Tabem zmienia.
Fuck!
Enter tab. Tabem zmieniasz, do kogo piszesz. Chociaż to też byłby śmieszny. Taka wycieczka w wąskim przejściu i ty nagle stunujesz.
Okej, zgodził się ze mną. Może <laughs> mamy pozwolenie od naszej drużyny na wykonanie planu.
Chodź, chodź, chodź. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Chodź tu. Jestem przy wózku ja.
Nie, nie możesz być przy wózku, musisz być przy...
Ale przy wózku jest ciasne przejście. Chodź tu.
Porządku, więcej nie muszę już słyszeć.
Chodź tędy, tu. I na dole, tutaj. Tutaj jeszcze za ścianą, tak chamsko.
O matko, to jest jeszcze węższe przejście niż poprzednio.
Tędy.
W ogóle ktoś tędy chodzi?
Chodzą czasami.
Wygląda jak piwnica.
<laughs> Ale rzadko.
Wygląda jak piwnica.
Dobra, czekamy. <laughs> Kiedyś ktoś przyjdzie.
Słyszysz te kroki? <laughs> I widelec?
Nie? <laughs> Nikogo nie ma.
Potrzebuję lekarza.
Czekaj, bo
O, pa, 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 pa!
jestem zły, jestem słabym graczem, jestem tutaj, pomóż, złap mnie. O nie.
Co ona robi? Tak się nie gra.
Teraz tu przyjdzie, pa.
No.
Pa jak tu przyjdzie. Będzie ją kusiło.
Słyszę gdzieś młotek Torbjorna, znaczy już nie, bo zginął.
Słuchajcie, duże rzeczy.
Czekaj, idę po nich wyjść.
Musimy ich wybawić.
Chodź tu, cieciu, ty.
O!
No zabiłem.
To nie tak miało być. Gdzie poszedłeś?
Stoję sobie przy wózku. O nie, jestem jedną z... A tu jest Reinhardt w ogóle cały czas.
O, o, o! Chodź tu, głąbie.
Na dół? Idę? Idę, idę.
Tak. Nie, nie ty, <laughs> znaczy nie mówiłem do ciebie. O!
O! Zadziałało, zabiłem. O, D.Va, chodź tu, D.Va, D.Va. O, Lucio, Lucio, ty też.
O, idą tu! Dobra, teraz musi się udać.
O nie, <laughs> misklik. Dobra, bierzemy.
BUM! To robot! To tak nie działa.
Nie, no, roboty są odporne.
No właśnie. Więc co teraz? O matko, ona idzie za mną! Myślałem, że mnie zostawi w spokoju. Ale plan był dobry. Jakim cudem dogrywka się odnawia? Kto wpadł na pomysł, żeby...
No bo jak oni tam wózka. Ale ona trwa krócej, ona trwa krócej.
Kto?
Jest odnawiająca się. GG, łatwo.
Zastanawiam się, kto będzie miał play of the game. O, żeż ty!
<laughs> No, w końcu. Patrz, stałem w miejscu. <laughs> Stałem w miejscu.
Kurde, nie ma mnie! Gdzie mój udział?
No sorry, no, nie, ja nie mam medalu. Stanie w miejscu.
<laughs> No to było bez sensu, fakt.
<laughs> O, tą mapę lubię. Jest fajne miejsce.
Są tu wąskie przejścia?
Tu jest właśnie bardzo dużo wąskich przejść.
O!
On nas widzi. I przegrzanie.
Przegrzanie!
Helm Staubnicht. Nie, nie wiem, co to znaczy. Nie, coś tam chyba nie martw się, coś w tym stylu.
O nie, to przegrzanie.
Chyba nam nie pyknie ta runda.
Myślisz?
No. Jolo, przechodzę szybko.
Działko tak po prostu sobie stoi przez cały czas.
Chodź, mam wąskie przejście. O, G, przegrzanie.
Przegrzanie! Dobra, przyjmujemy.
<laughs> Tak.
To trwa tak długo.
O, zabiłem ją! Jezu, skill. Co myście tam zrobili?
Przejmujemy!
Ale jak?
Normalnie przyszliśmy sobie.
I tym sposobem wydłużyliśmy grę o 5 minut.
No. Życie jest ciężkie, czyż nie?
Strasznie.
Wow.
No to sam przejmuje w ogóle. Kto tam stoi na punkcie?
Nie mam pojęcia.
<laughs> A dobra, Sandra.
Ale już nie stoi.
Jak on mnie zultował?
Nie wiem.
<laughs> Haha, żegnaj.
Aha! Nie przewidział takiego obrotu sytuacji.
Śmieciu.
O matko boska!
O Boże! Jezus!
Patrz! Ogłuszam ich! Bum! Kurde, akurat tarczę podniósł. Nie! Tak blisko! <laughs> A jednocześnie tak daleko. Mogło być tak pięknie!
Heroes never die.
Gdyby tylko podniósł tarczę kapkę później.
No, ugralibyśmy to. Znaczy i tak moje turety byłyby zniszczone, to byś został zamrożony. To nie wiem, czy by to wyszło i tak.
Myślałem, że to teleport, to tylko... <laughs> Nieważne.
Teleport swoją drogą też. Żegnaj!
Bum.
No nie. To jest mój teleporter! Dobra, ugrywamy to.
Dobra!
Teleporter tam mamy na plecach.
I bum! Bum!
Tranquility, tranquility.
Da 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 da! Zajmujemy!
Nie wierzę.
Wygramy to!
Jest.
Wygramy to! Wygramy to! Wygramy to!
Jezus Maria, ja.
Świetnie! Boże! To ostatnia akcja, ten ostatni push!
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 Push! Ja się tam byli jak idioci. Tak jak obliczony.
No, tak zebrali się w kupie. I wszystko jest tak jak trzeba. <laughs> I wszyscy automatycznie na niego.
<laughs> Bo z naszego teamu.
Bez kitu, tylko widać tylko on tak rzeczywiście się przyczynił do naszego zwycięstwa. Reszta nawet nie zasłuży...
On chce zostać w naszym teamie. Ale...
Reszta nawet nie zasłuży... Cały nasz team się zbiera. Cała reszta nawet nie dostała wspomnienia na końcu.
A, tam nim nie grałem.
Nie! Ja wziąłem cowboya. A, to też można w sobie coś wykombinować.
No, w jakimś bardzo wąskim przejściu.
No właśnie, wykombinuj...
Wiem w jakim.
Okej, nowa strategia, skoro wziąłeś krasnala. Musimy znaleźć bardzo wąskie przejście.
Jak...
Wtedy ty postawisz tam działko. Nie działka, ale działko. To jest różnica. Jeden cel, odporniejszy, ciężej się skoncentrować.
I zobacz jeszcze, kogo mamy. Mamy Symetrę.
O matko.
Jest szansa, że ona też to ogarnie.
Tak. Jestem pewien, że ta strategia będzie powielana przez wszystkich. To idę za tobą.
Dobra. Ja sobie też wezmę. Kurde, <laughs> gdzie oni są?
Idą tam.
O!
O, chyba tu ktoś przyjdzie.
Na górze jest!
Pa, idzie, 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 idzie.
Cholera, ale jego to nie ogłuszysz, jak ma tarczę.
Si. O kurde, nie chciałem go zabić.
O dobra, zabiję go z flashbanga. Dobra, cokolwiek, jakoś wyszło. Nie tak jak planowaliśmy, ale jakoś wyszło.
Rzucam się na gościa z wielkim młotem pięściami.
Sasa Faras. Wytyfy.
Gdzie ty jesteś?
Okej. Jezu, on nas widzi.
A!
<laughs> Zabiłem go jednym strzałem z wieżyczki.
Pomóż mi! Kumplu!
Gdzie ty jesteś?
Da cały czas w tej pipidówie. Gdzieś ty polazł?
Ja zginąłem!
Ratunku! Dobra, już mnie nie goni jakby co.
Już idę, już idę. O, moja wieżyczka tam kogoś strzelała.
Bum! Udało się. Udało się!
Zabiłeś, gratuluję. GRP. No nie wiem, ziomeczku, czy ty tam chcesz iść.
Co? No właśnie.
<laughs> Wbił się w wieżyczki Symetry, Bastiona i Torbjorna.
I nawet go nie ogłuszyłem.
No został zabity mniej niż sekundę to.
Będę już ligurą.
Niech se idą. Zapraszam. Masz tutaj armora. Z tyłu masz armora. Jezu, baba chłop. Precz.
Ogłuszyć ją?
Zabiję ją. Ale tam jest żołnierz.
Nie ma go. Zabiłem go.
Ej, moja wieżyczka tam nikogo nie strzela. Pchają wózek, bullshit. O, już nie.
<laughs> Nieważne.
<laughs> Widziałem to z mojej perspektywy.
Ała, nie trafiłem ich.
Małpa.
<laughs>
Śmieszny.
Chciałem już wystrzelać, bo i tak jest koniec rundy.
Banan 2 5 5 2 5 2. Idealny nick dla Winstona.
<laughs> Bez kitu! Dosłowny banan!
A
Idzie Winston! Chcę banana!
masz armora w nagrodę. No, poskoczyłeś nad nim.
Idzie Winston! Jest zły! Chcę banana!
Fuck! Zabrakło dosłownie jednego strzału.
W życiu zawsze coś się musi dziać. Nie może być spokojnie.
Kurde, Blizzard to potrafi napisać.
O, sprawiedliwość.
Naprawdę przemyślany, głęboki dialog. Winston! Chcę banana!
Jak myślę, że jest na punkcie, to buf to zultuje.
Za każdym razem, kiedy wyskakuje ten małpiszon, mówię za każdym razem to samo.
Banan 5-2, 5-2. Bo przegrywamy. Banan 5-2, 5-2 score.
<laughs> Winston dostał to, czego chciał. Sobie jestem z niego dumny na dziwny sposób.
No nigdy nie wygram na tym trybie gry, nie?
Ten tryb jest okropny. O nie! Winston jest zły! <laughs> Chcę banana!